Witamy ponownie.
Witamy wszystkich w Systemie Miłości.
Tak, witamy wszystkich sympatyków Systemu Miłości. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego listopada, jak to nagrywamy, to jest sobota. No i mamy dla Was cudowne wiadomości, bo oficjalnie możemy powiedzieć, że fizycznie Stowarzyszenie Systemu Miłości Ojca Pio rozpoczyna działalność. Jest Sambor Buch, jestem ja, czyli Maciej Balcewicz, i o szczegółach rozpocznie opowiadać Wam Sambor. No to możesz coś nam wyjaśnić.
Tak, e, tak.
Co to cudowne?
W związku z tym, że mm, w poprzednim filmie mówiliśmy o tym, że mamy stowarzyszenie już zarejestrowane, natomiast dzisiaj chcielibyśmy powiedzieć, już oficjalnie można dołączać do stowarzyszenia jako członek, e, do naszej tutaj społeczności, którą, e, którą budujemy. Mm, możliwość dołączenia jest na stronie internetowej w zakładce Dołącz, e, mm, i składa się ona z dwóch etapów. Pierwszy etap to jest wypełnienie formularza online, który tam jest, e, wyświetlony po wejściu w tą zakładkę, e, i dokonanie opłaty członkowskiej. Em, I te dwie, mm, części, mm, powodują włączenie w poczet członków Stowarzyszenia Systemu Ojca, Systemu Miłości Ojca Pio. Em, co jeszcze mogę na ten temat powiedzieć? Em, składka członkowska została przez członków stowarzyszenia, e, ustalona na ten rok na poziomie trzydziestu złotych. To jest składka roczna, e, i ona obowiązuje, e, do końca tego roku. E, my tutaj będziemy co roku ustalać, e, tą kwotę, która będzie, e, na cały rok ustalona z góry. E, natomiast w tym roku, e, ta składka jest na takim poziomie, e, z racji tego, że mamy już koniec roku, także no, ona jest ustalona proporcjonalnie do ilości czasu pozostałego na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
No to fajnie. Słuchaj, bo tak można jeszcze dodać, że yy, będziemy rozmawiać telefonicznie, telefonicznie z, z nowymi członkami, bo jest też nowy numer telefonu i będziemy chcieli wypytać osoby, które już zaczną tutaj współpracować z nami, o ich umiejętności aktualne, prawda?
Znaczy chcieliby, tak, chcielibyśmy, chcielibyśmy z każdym nowym, e, nowym członkiem stowarzyszenia po prostu porozmawiać, przywitać się, e, przedstawić się, zapytać, zapytać skąd jest, tak jak wspomniałeś, em, czym się zajmuje, e, ewentualnie jakie ma umiejętności pod kątem, e, też pomocy innym. Bo mm, tutaj nawet nie chodzi o, o mówienie o jakichś tam zajęciach, pracy i tak dalej, ale chodzi o umiejętności ogólnie, tak?
No tak, bo my chcemy właśnie stworzyć taką, taką grupę, taką rodzinę wokół tego stowarzyszenia Systemu Miłości, która będzie sobie wzajemnie pomagać. I tu chodzi właśnie, żeby nie brać tego tak dosłownie do siebie, że my robimy jakieś śledztwo i, i interesujemy się i szpiegujemy innych ludzi, tylko chodzi o to, żeby, bo te informacje będą jakby, będziemy chcieli tak w skrócie y, opisywać chyba da, daną osobę, żeby można było właśnie mieć roz, rozpoznanie właśnie w tym, kto czym się zajmuje, żeby ewentualnie móc wymieniać się właśnie usługami i tak dalej.
No, na przykład e, Ania potrafi e, ładn-, ładnie fotografować, ma umiejętności do robienia zdjęć, więc jeżeli ktoś będzie potrzebował na przykład skorzystać z takiej pomocy, z takiej usługi, no to wtedy będziemy wiedzieli, żeby się zwrócić do Ani, e, e, z pytaniem, e, o taką usługę, albo na przykład, e, dać bezpośredni kontakt, jeżeli, e, przysłowiowa Ania by wyraziła na to zgodę. Tutaj możliwości jest bardzo dużo.
No tak, no na przykład jak ja tam y, większość lat w mojej pracy zajmowałem się remontami, wykończeniem pomieszczeń i tak dalej, to na przykład też mogę pomóc w zamian za jakieś inne tam, po prostu to na zasadzie takiej barterowej miałoby się odbywać, nie za pieniądze, tylko właśnie pomoc za pomoc.
Pomóc. Mhm.
Jeśli podoba Wam się działalność Stowarzyszenia Systemu Miłości i zechcielibyście ją wesprzeć, to zajrzyjcie na naszą stronę. Dziękujemy za każde wsparcie, bo ono pozwala nam istnieć i uczynić wiele dobra.